Cześć, a to kolejny odcinek podcastu w Nomexie. Miejsca, gdzie opowiadamy historię prosto z pierwszej linii frontu. Tej, która często zaczyna się na dźwięk syreny alarmowej. Dziś chcę zabrać was ze sobą w jedną z tych historii, która zostaje z człowiekiem na długo. Opowieść o jednym ze zdarzeń, wypadku. O tym, co widzi i czuje strażak. Gdy czas się zatrzymuje, a adrenalina przejmuje kontrolę. To był piątek, sierpień dwa tysiące czternastego roku. Tego dnia było strasznie gorąco. Wieczór miałem spędzić z rodziną przy grillu. Była dokładnie godzina osiemnasta czterdzieści dwa. Gdy usłyszałem charakterystyczny dźwięk unoszącej się syreny, rzuciłem wszystko. Widelec z kiełbasą, rozmowę, myśli. Ręka automatycznie sięgnęła po kluczyki. Po chwili już pędziłem do remizy. W garażu byliśmy w pięciu. Znani sobie jak bracia. Bartek, młody, ale bystry, stary nasz dowódca, który pamięta jeszcze, jak drabiny były z drewna, Krzychu. Niezawodny kierowca i Wojtek, cichy, ale w akcji jak skała. Z komunikatu na stacji dowiedzieliśmy się, że doszło do wypadku drogowego.
Skrzyżowanie Blany Książenickie, wypadek.
Dwie osoby są zakleszczone. Droga powiatowa numer sto osiemnaście między lasem a skrzyżowaniem na Stary Młyn. Silnik w naszym manie zawył, jakby czuł, że to nie będzie lekki wyjazd. Dojeżdżając do miejsca wypadku, widzieliśmy już migające niebieskie światła policji i jedną karetkę, ale to, co zobaczyłem, ściągnęło mi hełm z głowy. Obraz, który wypala w siatkówkę wokół. Ford Focus był wbity w bok samochodu ciężarowego, cały przód złożony jak harmonijka. Część auta była tak wciśnięta, że nie mogłem zrozumieć, jak ktoś w ogóle tam siedzi. Wysiedliśmy z wozu. Zrobiliśmy to, co robimy zawsze. Automatycznie. Dowódca rzuca komendy. Krzysztof zabezpiecza pojazd, Bartek z Wojtkiem rozkładają sprzęt hydrauliczny. Ja idę do chłopaków z pogotowia. Ratownik pokazuje mi palcem dwoje w środku. Kobieta żyje, przytomna, ale zaklinowana. Dziecko z tyłu bez kontaktu, prawdopodobnie nie żyje. Zacięło mi się serce. Dziecko, kiedy masz swoje, takie słowa trafiają jak nóż w plecy. Sytuacja jest dynamiczna, hydraulika ryczy. Tnąc słupki, zawsze czujesz czas. Każda sekunda to potencjalna różnica między życiem a śmiercią. Kobieta w środku patrzyła na mnie. Miała oczy szeroko otwarte, trzęsła się, a usta coś szeptały. Nie słyszałem przez hałas sprzętu, ale widziałem, jak chce mi powiedzieć ratunku, moje dziecko. Nie zapomnę tej chwili, tego spojrzenia, tego wołania o ratunek dla swojego dziecka nigdy. Bartek wszedł z tyłu, próbował wyciągnąć fotelik. Dziecko. Dziewczynka miała może sześć lat. Mała buzia, bez wyrazu. Ratownicy już byli przy niej, ale głowa była odchylona pod nienaturalnym kątem. Nie oddychała. Wojtek z ratownikiem zaczęli reanimację. Metr od nas walczyli o życie. Wyciągnęliśmy kobietę. Delikatnie, jak porcelanę. Oddaliśmy ją medykom. Nie wiedziała, czy jej córeczka żyje. I chyba nikt nie miał odwagi jej powiedzieć.
Niestety dziecka nie udało się uratować. Na miejscu nikt nie mówił o tym głośno. Każdy tylko spojrzał sobie w oczy i odwrócił wzrok. Kiedy pakowaliśmy sprzęt, panowała cisza. Taka, co nie pozwala oddychać. Pamiętam, że stary powiedział tylko: zrobiliśmy, co mogliśmy. To czasem nie wystarcza. Kiedy wróciłem do domu, kiełbasa była zimna. Córeczka spała już w swoim łóżeczku. Usiadłem obok niej i patrzyłem długo, przed oczami przewijała mi się ta akcja. I choć wiedziałem, że nie mogliśmy nic tak naprawdę zrobić, popłakałem się, bo czasem największym ciężarem strażaka nie jest aparat powietrzny, a to, czego nie udało się ocalić. Dziś była to Nikola, sześciolatka, która podróżowała ze swoją mamą. Tak wygląda to z naszej strony, zza szyby hełmu. W tej robocie są akcje, które pamiętasz tylko z raportów, ale są też takie, które nosisz w sobie już zawsze. Dzięki, że wysłuchaliście tej historii. Jeśli macie podobne przeżycia, chcecie się nimi podzielić, napiszcie do mnie. W Nomexie to nie tylko opowieści, to społeczność ludzi, którzy wiedzą, co znaczy stawać twarzą w twarz z życiem i śmiercią. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, bez odbioru.